Hej, moi drodzy, z tej strony Ambroz, witam was w kolejnym odcinku, tym razem zagrajmy w StarCraft dwa, tak, nie, nie są to epickie bitwy, kontynuujemy w końcu kampanię, ostatnio mieliśmy misję Witamy, witamy w dżungli, czemu ja powiedziałem inaczej, a, nieważne. Dobra, kontynuujemy naszą kampanię. Oczywiście nagrałem program D X Story, żeby nie było. Artykuł zapewne, nie, tym razem nie będzie, a jednak, ja pierdolę. Albo to Matt może coś ściąga. Do tej swojej tam byłej dziewczyny, kurczę, którą żeśmy ostatnio tam też spotkali w jednym z którychś odcinków. Może wysłała jej miłosne maile? Nie wiem. Może się spóźnił z walentynkami, które były wczoraj. Zobaczymy. No, szybciej. Mam nadzieję, że wam się podobał ostatni odcinki epickich bitew. Dosyć ciekawie było. Muszę przyznać. Kilka wygranych właśnie fajnie pojedynków z Jankerem oraz yy, no, z moim drugim kolegą. Nie wiem, jak on, nie, nie pamiętam, jak on się tam nazywa. Chodzi o Patryka. E, dobrze. Standardowo zacznę najpierw od wiadomości. Co znowu ciekawego mówią?
Powtarzam, liczba ofiar sięga kilku tysięcy. Należąca do Dominium fabryka broni eksplodowała kilka godzin temu. Wybuch wywołał reakcję łańcuchową, w wyniku której zniszczeniu uległo kilka okolicznych osiedli mieszkaniowych. Żyli tam robotnicy. Siły bezpieczeństwa Dominium twierdzą, że zdarzenie to było zamachem terrorystycznym, za którym stoi osławiony Jim Raynor. Ale z naszych informacji wynika, że do fabryki przekradł się oddział dysponujący zaawansowanymi technologiami maskującymi. To pytanie nasuwa się samo. Czy możliwe, że część oddziału duchów zdezerterowała i obróciła się przeciwko swojemu dowództwu? Dla U N N z Nefor dwa, jednego z centralnych światów, mówiła Kate Lockwell.
Hmm, nieźle. Dobrze, porozmawiam sobie z Tykusem.
Ten Tosz to wariat, Jimmy. Przez cały czas mamrocze i bawi się tymi swoimi cholernymi laleczkami.
Cóż, potrzebny mi ktoś, kto zrównoważy twoje wysublimowanie i dobre maniery.
Facet ma krzywo pod kopułą, bracie.
<laughs>
Rozumiem stare, dobre wariactwo, ale on... Coś mu się zacięło tam w środku.
Tobie też się coś zacięło, ale to chodzi o kombinezon, dobra. Porozmawiamy sobie z Toszem.
Ciągle mi nie ufasz, bracie. Dopóki się nie zdecydujesz, nie mamy o czym rozmawiać.
Aha, no dobra. Yy, skoczmy może do zbrojowni. Ojej, mamy jakieś nowe ulepszenia chyba. Yy, tak, mamy oczywiście pojazdy, mamy w końcu Goliaty, świetnie. No, lekko przycięło. Mamy Goliaty i co mamy? Mm. Wielonamiarowy system uzbrojenia.
Dosyć przyjemne. Yy, Otworzyłem plus trzy do zasięgu rakiet, plus jeden do zasięgu działek. Hmm. Wiecie co, mamy trochę kasy, możemy na pewno kiedyś kupimy to. Żeby Goliaty mogły walczyć na dwóch frontach. Hmm. Jeden do zasięgu. Piechota. Czy ja coś E R K jest całkowicie ulepszone? Yy. Weźmiemy sobie wieżyczki. Tak, zostało nam dwieście trzydzieści tysięcy. Hmm. Zobaczmy. Aha, pewnie normalnie to by nie trafiły jej. Ale to chyba nie będzie aż tak, wiecie, potrzebne. Dobrze. Skoczmy zatem może do laboratorium. Może jest coś, co możemy ulepszyć sobie dalej. Oh yeah, coś jest. Tak jest, mamy w końcu kolejne badanie. Yy, mikrofiltry możemy. Rafinery oraz zautomatyzowane rafinery przetwarzają wespą o dwadzieścia pięć procent szybciej. Mało mnie to interesuje, mnie bardziej yy, interesują magazyny orbitalne. Zobaczcie, o, bo to podchodzi i od razu magazyn spada. One mogą szybko wrócić do pracy. Tak, magazyn orbitalny mnie bardziej interesuje, zwłaszcza jeżeli się gra e, tymi terkami. Za chwilę będziemy mieli kolejne tutaj ulepszenie, jeżeli chodzi o zergi. Tymczasem Borym Lasem wracamy na mostek. Pewnie jeszcze z matem da się, tak jest, z matem da się porozmawiać, jak miło.
Coś rozumiesz z tej zakodowanej wiadomości?
Naprawdę nie wiem, komandorze. Jeśli Tosh faktycznie jest jednym z widm, to oczywiste, że Mengsk chciałby was skłócić. Ale Tosh nie mówi nam wszystkiego. Jeśli mamy wygrać tę rewolucję...
Wiem. Musimy być pewni naszych sojuszników.
No właśnie, dobrze. Zobaczmy, co nam szykuje mapa gwiezdna tym razem. Mamy Haven, mamy Valhalla i mamy Xil. Zobaczmy może Haven najpierw.
Ludzie, którym przewodzę, założyli nową kolonię na planecie Haven. Wszystko szło dobrze. Niestety teraz nad kolonią zaległa ciemność. Nie odpowiadają na żadnej częstotliwości. Dlatego musimy polecieć na Haven i wybadać sytuację. Możliwe, że koloniści zarazili się wirusem zergów, a do tego ta kolonia znajduje się w pobliżu przestrzeni kontrolowanej przez protosów. Jim, boję się, że zdarzyło się coś złego.
Tak, i tutaj dostaniemy Wikingi. Yy, Valhalla.
Valhalla.
Zaszyfrowany adiutant zawiera nagrania udowadniające, że to Mengsk stał za masakrą na Tarsonis. Teraz musimy tylko rozpowszechnić te informacje. Mira Han dała nam wskazówkę, jak to zrobić. Dominium chce zaprezentować na Korhalu swoją nową maszynę bojową, Odyna. Jeśli udałoby się go ukraść, moglibyśmy dostać się do studia U N N i nadać transmisję o zbrodniach wojennych Mengska.
Też ciekawie, dostaniemy zjawę.
Odyn znajduje się obecnie w placówce testowej na Valhalli.
Mm, tak, mamy zjawę i zobaczymy jeszcze Xil.
Ci z Mobiusa chcą, żebyśmy wyruszyli po kolejny artefakt na jakimś wyniszczonym świecie zwanym Zil. Najwyraźniej wysłali zespół specjalistów, ale stracili z nimi kontakt przed dwoma dniami. Cóż, mają pecha. Za to my dostaniemy pewnie dodatek za pracę w szkodliwych warunkach.
Dobrze, polecimy sobie na Zil czy Xil. Pamiętam tą misję. Dostaniemy czołgi oblężnicze w końcu.
A więc tak, to miejsce to kostnica. Cokolwiek żyło w tych ruinach, wymarło miliony lat temu. Zanim ludzie Mobiusa zaginęli, zgłosili promieniowanie typowe dla artefaktu dobiegające z tamtej wielkiej skały. Przytaszczyli wielki laser, żeby dostać się do środka.
Wiertło laserowe, ale bestia. Gdyby drużyna Mobiusa miała dostęp do takiego sprzętu, nie chcę nawet myśleć, co mogło ich pozabijać.
Protosi?
Pewnie wkrótce się dowiemy.
No właśnie, wkrótce się dowiemy. I tak jak już powiedziałem, byli to Protosi. Moja kochana rasa nie może być zła. Dobrze, dobrze, dosyć takiego lamentowania. E, sprawdzimy sobie godzinę. czternasta dwadzieścia cztery. No to kurczę, nie za ciekawie. Mam jakąś godzinę na, na nagranie. Coś z jeden odcinek, może dwa zdołam nagrać dzisiaj. Przynajmniej z tego. Zobaczymy. Tak by nie podzielić tą misję na dwie części. Mm, ziewnęło mi się, sorka ludzie. <clears throat> Niestety długo to się ładuje. Mam tylko internet nie stracić, bo to wtedy jest yy, ciężko. No, już ładuj się. Już pasek postępowania leci. Nie, kurde, ściągam mi mapę. Pierwszy, wiecie, pierwszy raz gram w kampanię z wami. Zobaczymy, jak tu będzie.
Kama, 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 come on. No, jeszcze kurczę, tutaj teledysk nagram, kurczę, dotyczący StarCrafta. Kama, StarCraft, come on, make the fast reload, you. <laughs> O kurde, ja mam skrzywioną banię całkowicie. No! Szybciej, szybciej, szybciej. Oh yeah, zaczynamy naszą zabawę. Wykopalisko.
Miejcie oczy dookoła głowy. Nie wiemy, czemu to miejsce jest opuszczone.
Mamy jednego marudera.
Kolejni terrańscy złodzieje. Sekrety tego miejsca są dla was zakazane. Zapłacicie życiem, żeście tu wtargnęli.
No, straciliśmy marudera.
No dobra. Teraz chociaż wiemy, co stało się z poprzednią ekspedycją.
No właśnie, zabili ich protosi.
Tempo, tempo, tempo!
No niestety, zaraz nitroczki tak mają automatyczne leczenie, świetnie.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
No jeden kanony.
Zostańcie na miejscu. Te działa protosów nas rozwalą, jeśli na nie ruszymy. Słon, obiecałeś mi czołgi oblężnicze. Gdzie one są?
Spokojnie, ważniaku, zaraz u ciebie będą. Dzieciaki załatwią te działa na cacy z bezpiecznej odległości.
No ja proponuję, żebyście to zniszczyli najpierw. Jest bardziej szkodliwy niż to działa. Strasznie mało obrażeń biją. Dobra, możecie się zwinąć, kochani.
Gotowy do akcji. Nie mogę się doczekać. Jedziemy! Uwaga, idzie się!
No właśnie, naj-, najważniejsze jest zniszczyć pylon. Wtedy działka są już guzik warte.
Nie mogę się doczekać.
Te nowe czołgi oblężnicze są podobne do starych modeli. Kiedy przełączasz je na tryb oblężniczy, zwiększa się ich zasięg i siła rażenia. W trybie oblężniczym nie mogą się ruszać, więc jeśli chcesz je przestawić, to przełącz na tryb czołgu.
No dobra.
Umieśćmy parę czołgów oblężniczych na wzniesieniu. Rozbiją tropicieli protosów, zanim się w ogóle do nas zbliżą.
Oh yeah.
Tylko spokojnie, coś się tak napali.
Troszeczkę nasz czołg oberwał. I już, dobra, wiecie co, weźmy sobie ich pod kontrol jeden.
Wydasz jakiś rozkaz? Rozkaz otrzymany.
Na wszelki wypadek.
Potwierdzam. Oczywiście. Tak jest, komandorze.
Tropiciele albo stalkery to jest zamienna nazwa y, dla tych jednostek.
Dawaj!
Oh yeah, jesteśmy.
Dlaczego nie?
I mam bazę.
Mamy dostęp do sieci bazy Mobiusa. Łamiemy zabezpieczenia. Przekazujemy panu kontrolę nad bazą, komandorze.
No ja tylko czy kontrol, ten kolorki zmieniło, jak słodko.
Ognia! sto siedemdziesiąt cztery gigawaty. Energia słońca na wyciągnięcie ręki. A teraz wyceluj w te drzwi i bierzmy się za cięcie.
Moc wyjściowa lasera w normie. Trochę czasu to zajmie, ale inaczej nie dostaniemy się do świątyni. Komandorze, Taldarimowie gromadzą wojska przeciwko nam.
Więc rozstawiamy linie obronne i bronimy wiertła, aż się przebijemy. Cieszę się, że mamy czołgi oblężnicze.
No to jest ten plus właśnie, że tu mam czołgi do tej misji. Mm, teraz tak. O Jezu, co jest? Czołg tu. Czołg tu. E R K tu. I trzy R K w to miejsce. Teraz tak, fabryka.
Potrzebujemy bunkrów i czołgów oblężniczych do obrony tego wiertła laserowego. Bez niego nie damy rady odzyskać artefaktu.
Ciekaw jestem, czy my możemy... Nie, nie możemy tutaj tego zaatakować. Gdybyśmy mieli zwiat. Weźmy sobie tutaj reaktor.
E R K gotowy. Szeregu, chłopaki.
Wy tu. Wy w tym czasie tutaj. <clears throat> Tak, tutaj mamy wysuniętą bazę, więc tu będziemy mogli się zabunkrować za chwilę.
Zatankowany, gotowy. E R K gotowy.
Świetnie.
Komandorze, udało mi się dotrzeć do pozostałości po sieci czujników ekspedycji Mobiusa. Przekierowałem dane na pańską mapę. Będziecie wiedzieć, co kombinują Taldarimowie.
A jeszcze nie ma sterowania nad działem niestety, bo działem będziemy mogli zniszczyć y, protosów, żeby było śmieszniej.
Rozbudowa ukończona.
No, tu jeden R K mi został. B, U. To się nam rozbudowało, więc możemy sobie...
Za mało.
Ale rąbnie! Oh yeah, pięknie! Tak, możemy sobie porobić jeszcze tych. Świetnie, nawet nie doszedł.
Jestem w drodze!
I rozstaw się czołgu. Siup.
Pokaż na to! No dawaj!
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Weźmiemy sobie na razie tą trójkę i zobaczmy, co tutaj jest.
Ale R K ma zostać.
W porządku.
Zobaczmy.
Nie mogę się doczekać.
Wow, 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 wow. Dobra. Już widzę, co tam jest.
Mam to. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Nie, nie chcę. Proszę pana. Ja chcę być grzeczny.
Wydasz jakiś rozkaz?
Dobra. Mm, tu jeszcze bunkier postawimy.
Czytałem.
Proszę określić naturę problemu medyczny.
Nie. Tak, tutaj jest świątynia, ale tutaj są, jak widzimy, protosi. Dobra, potrzebuję więcej R K.
Potrzeb za mało minerałów.
Żeby sobie wzmocnił naszych chłopców. To dosyć długo będzie się tutaj przebijać. No, niech mi się tworzy lepszy atak. No, nie ma magazynów. Eee, S.
Za mało minerałów.
Jak to kurna mać stówę to kosztuje. No i cyk, od razu jest magazyn. I o to właśnie mi chodziło. To szybko jest tworzone. I tu już tropiciel i dwa zloty idą.
E R K gotowy.
B S.
Aha.
<clears throat> I hop, kolejny magazyn.
E R K gotowy.
Jeszcze tam się ze dwa czołgi przydały. sto pięćdziesiąt mnie to, to kurde kosztuje, trochę sporo. Dobra, je, na pewno jeden czołg sobie weźmiemy. Ja muszę tutaj zniszczyć y, to, chociażby się przydało najpierw dowiedzieć, co tam jest.
Śmiało! Gotowy do akcji. E R K gotowy.
Napraw go. No i na dwa czołgi to jednak tutaj za mało.
Złe wieści?
Eee, jak zwykle.
No pewnie. To twoja forsa.
Cyk, szybkie dwa magazyny.
Zatankowany, gotowy do
Świetnie, cieszę się.
Przyjąłem!
Albo wiecie co, weźmiemy ten czołg.
Absolutnie!
Jeszcze może jeden. O! Archonty. Jeden z gorszych przeciwników.
Gadaj!
Dobra. Cztery Marinesy.
Coś trzeba rozwalić?
Jak zwykle.
Dawać czadu!
Rozstaw mi się. I zniszcz mi to.
Zamierzacie zbezcześcić to, co należy do bogów? Wierni na to nie pozwolą.
To archonci, komandorze. Jeśli podejdą zbyt blisko, nasi ludzie nie będą mieli szans. Przekazuję ci ręczne sterowanie wiertłem laserowym. Może uda się go użyć przeciwko protosom.
Słyszeliście?
No się udaje.
Obróćcie ten laser. Możemy go użyć przeciwko Taldarimom.
No i archonci leżą.
Uwaga, idzie się!
Sam powinienem powrócić do... Tak jest.
Co jest?
Warty i gotowy. Tak.
Mhm.
Szeregu, chłopak. Złe wieści?
Jak zwykle.
No i co tak długo?
No a co? Śpieszy ci się?
Śmiało!
Mm, B. U.
Ta, ta.
Dobra, kolejny archont. Zniszcz go. Sterowanie wiertłem standardowo. Dobra, tu sobie dadzą radę. Teraz tak. Mm. Do czterech marinesów.
Co jest naszym celem?
Dobra, tymi czołgami tutaj pojedziemy.
W zasięgu!
I zniszczymy. Co? Aha, to są te kaplice Xel'Naga, dobra.
No dawaj!
Dołożyć komuś?
On powinien to zniszczyć.
A! Wystraszyłeś mnie! Czekałem na ciebie.
A ty B. C.
Komandorze, odbieram na tym obszarze sygnatury energetyczne kilku protoskich relikwii. Zaznaczam je na pańskiej mapie.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Jeśli mamy czas, to możemy się do nich dostać za pomocą wiertła laserowego.
O właśnie.
Stetmann na pewno chciałby je zbadać.
No teraz na całe szczęście wszystko jest blisko.
Pokaż, na co cię stać!
F dwa.